W dniach od siódmego do ósmego września tego roku turyści oraz mieszkańcy Katowic mogli po raz trzeci wziąć udział w plebiscycie Korona Smakosza i wybrać swoje ulubione lokale gastronomiczne. O tytuł walczyło ponad pięćdziesiąt restauracji, barów i kawiarni. trzydziestego pierwszego października w Pałacu Goldsteinów wręczono nagrody przedstawicielom nagrodzonych lokali.
Jest to trzecia edycja konkursu Smakosza. Co ciekawe, spoglądając na twarze tych osób, które dzisiaj tutaj są, to są niejednokrotnie powtarzające się w tych trzech edycjach, co znaczy, że ten poziom nie spada, on jest utrzymywany, a może i nawet wzrasta z każdym rokiem kolejnym. Więc cieszy to niezmiernie, że ta branża się ma bardzo dobrze, że się rozwijają, że nie tracą jakości.
Wyróżniamy dziesięć restauracji wybranych przez naszych konsumentów, jak i także naszych konsumentów, którzy brali udział w tym, w tym konkursie. To jest też ta idea, która przyświeca temu konkursowi, aby też wśród konsumentów rozpowszechniać to hobby, które jest wszędzie obecne i z tego się cieszymy, że możemy przy współudziale miasta być również częścią tej akcji.
W tym roku w całej Polsce w konkursie udział wzięło dziewięćset siedemdziesiąt lokali. W Katowicach swój głos oddało cztery tysiące osób. Przybyło też uczestniczących restauracji.
No w tym roku jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, ponieważ przybyło dwadzieścia restauratorów w porównaniu do poprzedniego roku i to jest liczba pięćdziesiąt trzy restauracji, które brały udział w tej edycji.
Bardzo fajnie, bo to trzeci rok z rzędu dostaliśmy koronę za smak potraw, co jest jak gdyby największym dla nas spełnieniem, bo o to w tym wszystkim chodzi. Dziękujemy przede wszystkim klientom i wszystkim ludziom, którzy nam zaufali, no i głosowali.
O reklamę, o wszystko, żeby zaistnieć w ogóle, no, bo my jesteśmy nową restauracją, nawet nie rok jeszcze na rynku i, i warto.